Hej, witam się z Wami w kolejnym vlogu po długiej, długiej przerwie. Tak się złożyło, że na koniec września i początek października udało mi się pojechać na tygodniowe wakacje. Więc z racji tego, że jest już listopad, szaro, buro i ponuro, to stwierdziłam, że wrzucę tutaj do vloga jeszcze kilka przebitek ze słonecznej Turcji. Niestety za oknem szarówa, więc aż miło popatrzeć na takie klipy. Byłam właśnie w Turcji, w Bodrum, a hotel nazywa się Blue Dreams. Blue Dreams Bodrum, dziesięć kilometrów do miasteczka, jakieś dwadzieścia minut autobusem na lotnisko, także super lokalizacja, no i wspaniały widok na morze i na góry, zwłaszcza widok jest przepiękny z basenu, kiedy ta taka jasna woda, taki błękitny kolor się um, tak zlewa, wiecie, z tym ciemniejszym kolorem morza. Na plażę się właśnie zjeżdża w dół e, windą i po lewo jest taka plaża, gdzie są leżaki na piasku, a po prawo, tam gdzie ja przeważnie siedziałam, jest taki właśnie podest i są takie parasole, gdzie można się schować w cień. Przeczytałam chyba ze cztery albo z pięć książek podczas tego wyjazdu. Szczególnie mi się podobała właśnie ta książka Kinga, Dallas. Tutaj ten wspomniany widok <laughs> błękitu z basenu i ciemniejszego morza. Wspaniały jest ten basen, chociaż powiem Wam, że jak właśnie już byłam tak na początku października, to woda w morzu była cieplejsza niż ta woda w basenie, także normalnie aż bardzo przykro było wyjeżdżać i żegnać się z tym morzem, bo woda była naprawdę prze, przecieplutka i cały czas siedziałam praktycznie w morzu. Tutaj się szło do baru, dalej była też taka główna restauracja, bo było tam kilka takich mniejszych knajpek, ale była też taka właśnie kawiarnia z tarasem i z ładnymi widoczkami. No i generalnie hotel, hotel super, e, też względnie czysty, bardzo, bardzo fajny i bardzo polecam. Już byłam w tym hotelu zresztą drugi raz, a tutaj pewnego dnia się wybrałam do Bodrum, właśnie do centrum. To jest takie portowe miasteczko i tam widać w tle taki wielki jakiś akurat statek podpłynął do portu z turystami. Już przynajmniej wtedy, kiedy byłam, nie było aż tyle ludzi. Już tak pomalutku, coraz mniej właśnie w Bodrum ludzi. Nie było takiego tłoku jak kiedyś, jak byłam w czerwcu, ale generalnie w samym hotelu było bardzo, bardzo dużo ludzi i większość Polaków, przyznam szczerze. Trafiło nam się właśnie w hotelu też Oktoberfest <laughs> i było taki właśnie festiwal piwa, porozstawiane wszędzie balony i wielkie kufle z piwem. To akurat takie normalne, ale właśnie dostałam wcześniej taki wielki, wielki kubeł zimnego piwa. No i wieczorami często były jakieś koncerty, czy jakieś takie ala dyskoteki. No i generalnie naprawdę przyjemne były też te animacje, nie nudziło mi się, także bardzo, bardzo fajnie.
Niestety podczas tego wyjazdu wywaliło mi na ustach wielką opryszczkę, także musiałam ją smarować i, i niestety to mi trochę popsuło wyjazd pod tym względem, że chciałam sobie porobić jakieś fajne zdjęcia, no ale niestety ciągle gdzieś tam ten strup mi przeszkadzał. Dosłownie w jeden dzień czy w dwa przeczytałam połowę tej książki. Jak wróciłam, to ją też bardzo szybko skończyłam i mam teraz jakąś fazę w ogóle na Kinga, bo przeczytałam Dallas sześćdziesiąt trzy, zaraz po powrocie z Turcji przeczytałam też Misery i mam na półce kolejną książkę Kinga, także ostatnio gdzieś ten, ten vibe Stephena Kinga do mnie przemawia i jakoś tak się wciągnęłam w jego książki, a, mi się, a wydawało mi się wcześniej, że już większość jego pozycji przeczytałam. I miałam na ten wyjazd też zrobione rzęsy. Drugi raz w życiu przedłużone rzęsy. Powiem Wam, że jest to naprawdę bardzo wygodne na taki wyjazd, bo nie trzeba się praktycznie malować, a to oko jednak jest gdzieś tam podkreślone i wyraźne. No i kupiłam sobie też takiego <laughs> wielkiego pączka. Niestety musiałam go oczywiście spuścić powietrze i schować, będzie się teraz kurzył do przyszłego roku. Ale no ta woda w morzu, powiem Wam, była fantastyczna. Tutaj już po powrocie do Polski jeszcze przez kilka dni po powrocie było w miarę tak ciepło, że nawet tutaj aż uskuteczniam bieganie w krótkich spodenkach. No teraz to niestety nie jest możliwe, ale fajnie było jeszcze po powrocie trochę słońca złapać. No teraz już niestety zostaje tylko witamina D trzy i suplementacja. No i w październiku generalnie miałam urodziny, więc dużo takich pyszności. Tutaj też zrobiłam takie większe zakupy, bo robiłam dwie takie ala małe imprezki, bardziej posiadówki. I tutaj właśnie stwierdziłam, że przy okazji zrobię taki większy haul zakupowy, zakupy spożywcze. Dużo oczywiście różnych chipsów i tego typu przekąsek. Zrobiłam w ogóle deskę serów, ale też różne ciastka i takie dobre kanapeczki z łososiem. I w ogóle dostałam też za złotówkę chyba te ciasteczka z Nutelli przy takich większych zakupach, także też fajne, fajne różne promki są w Lidlu. I zrobiłam też w ogóle sałatkę, słuchajcie, z tuńczykiem. To jest sałatka, w sumie od mamy mam przepis na tę sałatkę, bo zrobiłam taką dobrą sałatkę z tuńczykiem, z fasolą, z kukurydzą właśnie. Tutaj teraz przypomniało mi się przy okazji, jak oglądam sobie z kompa te zakupy, czyli tak tuńczyk, fasola czerwona, kukurydza, majonez, winogrona i słuchajcie, płatki migdałowe, troszeczkę pieprzu I dosłownie szczypta soli, bo, bo sama ta sałatka w sobie jest słona przez tuńczyka. No i ona sobie tak dobrze, jak ona sobie tak trochę poleży w lodówce, bo później jest lepszy smak, jak to tak fajnie przesiąknie. Dosyć, dosyć sporo dodaję do tej sałatki majonezu. No i właśnie tak w sumie wszystkim smakowała ta sałatka i to jest też takie, taka fajna przekąska, coś innego i też całą robotę mam wrażenie, że też robi to winogrono w tej sałatce. Więc takie w sumie ciekawe połączenie tuńczyka z winogronami, z, z fasolą i z kukurydzą, ale no brzmi tak abstrakcyjnie, ale naprawdę smakuje bardzo, bardzo dobrze. Tutaj chyba jakiś alkohol był kupowany na imprezkę. Jack Daniels na bogato. <laughs> I Prosecco, Prosecco. Po tym weekendzie urodzinowym jechałam później do Poznania. Trochę na lekkim zmęczeniu i na lekkim kacu, ale to też były kolejne intensywne dni. Chyba trzy dni byłam w Poznaniu po tym urodzinowym weekendzie i później się niestety rozchorowałam i teraz w sumie dopiero niedawno tak się ogarnęłam i doszłam do siebie, więc mam nadzieję, że teraz uda mi się trochę częściej nagrywać różne rzeczy. Mam wrażenie, że ten vlog to jest taka trochę zlepka różnych klipów, które gdzieś tam mi się zachowały na telefonie, bo nic tak konkretnie nie, nie nagrywałam przez ten czas, ale teraz może sobie coś właśnie ponagrywam, zwłaszcza że za bardzo nie ma gdzie wychodzić i jak i jest ciemno i zimno, więc no, może coś, coś sobie ponagrywamy jakoś niedługo. I tutaj powiem Wam, że te kanapeczki z łososiem i z koperkiem poszły w dwie sekundy. Właśnie to jest też ta sałatka, o której mówiłam, z winogronem i z tuńczykiem, no i takie różne małe przekąski, bo to miała być taka krótka posiadówka. Zawsze robię też takie ślimaki z koncentratem pomidorowym, z salami i z serem. No i to jeszcze przed Halloween, więc tematyczne słomki. A tutaj koziołki w Poznaniu. Widziałam, słuchajcie, pierwszy raz w życiu te koziołki. Specjalnie poszliśmy z ekipą z firmy o dwunastej równo, żeby zobaczyć koziołki. Jeszcze w Poznaniu trafiła się naprawdę piękna pogoda i przez bite trzy dni było jeszcze bardzo ciepło i bardzo słonecznie. No i też sobie przy okazji trochę popracowałam, ale też właśnie zwiedziłam kawałek świata. No a tutaj już po powrocie szara rzeczywistość, znowu Lidl. I w Lidlu były ostatnio, słuchajcie, te gąbki właśnie te Scrub Daddy. One są świetne. Ja żałuję, że nie kupiłam więcej, ale może sobie zamówię gdzieś z Allegro, bo one naprawdę doszorowują wszystko najgorsze, po prostu jakiś czy w łazience, czy jakiś kamień, czy jak coś zaschnie nawet, nie wiem, na płycie indukcyjnej czy coś, to powiem Wam, że ja już w ogóle z żadnych innych gąbek czy ścierek nie korzystam, tylko wszystko tą, wszystko tą gąbką Scrub Daddy szoruję. No i takie jakieś basic zakupy, bo dostałam właśnie też na urodziny jadłonomię i robiłam chyba wtedy, z tego co widzę, zupę ogórkową, po to, po to też te ogórki były mi potrzebne.
Dzisiaj robię ogórkową z jadłonomii, także jestem bardzo ciekawa, jak wyjdzie. Piękna jest w ogóle ta książka. Naprawdę. I są tak super przepisy. Schabowy kalafiorowy też jestem ciekawa. W sumie nigdy nie jadłam chyba takiego kotleta z kalafiorem. Świetne są te niektóre przepisy, naprawdę. O, racuchy w ogóle. Tatar. Fasolowa. Gorzowskie bułki, to może być też fajne. Widziałam, że też jest przepis na krokiety. Ta pasta mi się bardzo spodobała też na kanapki, będę chciała wypróbować. Zrobiłam wczoraj tiramisu, pierwszy raz w życiu chyba w sumie. W końcu się dorobiłam miksera i zaraz zrobimy test. Całą noc w sumie leżało w lodówce. No, zobaczymy. No, wygląda całkiem ładnie. Trochę mi się tak beznadziejnie nałożyło. Wziąłem sobie taki spory kawałek. Fajnie, bo takie wysokie wyszło. No, próbujemy.